Moi drodzy, przychodzę dzisiaj do Was z rozwiązaniem Waszych problemów zdrowotnych. Jeżeli ktoś z Was cierpi na różnego rodzaju problemy zdrowotne, dysfunkcje lub po prostu nie czuje się dobrze, albo ma kogoś bliskiego w rodzinie, kto choruje, jest to mama, tata, dziadek, być może jest to Wasze dziecko lub siostrzeniec, to chciałbym, żebyście posłuchali tego filmu do końca. Na przestrzeni wielu lat, od kiedy pracuję jako naturoterapeuta, a szczególnie w okresie, kiedy nagrywam dla Was filmy, czyli od mniej więcej 5 lat, zadawaliście mi naprawdę niezliczoną ilość pytań, jeżeli chodzi o Wasze zdrowie, o różnego rodzaju problemy, jakie macie, czy to bóle głowy, migreny na przykład, czy to choroba Hashimoto, czy to problemy z jelitami, na przykład ktoś miał Crohna, nie wiedział, jak się tego pozbyć. Macie naprawdę wiele różnych problemów zdrowotnych. To jest oczywiście normalne, no takie mamy czasy. Ja przez ten cały czas starałem się w miarę możliwości odpowiadać na Wasze pytania, pomagać Wam w rozwiązywaniu tych problemów. Natomiast z biegiem czasu ilość tych wiadomości od Was stała się tak duża, że w pewnym momencie po prostu już za bardzo nie byłem w stanie każdemu odpowiedzieć. Was jest naprawdę bardzo dużo i ta liczba stale rośnie. Ja jestem sam, więc też nie jestem w stanie fizycznie naprawdę każdemu pomóc, zważywszy na to, że piszecie do mnie nieraz w prywatnych wiadomościach, piszecie do mnie w komentarzach, Bartek, co zrobić z tym, Bartek, co zrobić z tamtym. To też nie jest tak, że można komuś odpowiedzieć jednym zdaniem i ktoś już wie, co ma robić. Zazwyczaj jest tak, że każdy przypadek, każde zanalizowanie problemu wymaga tego, żeby przyjrzeć się Waszemu stylowi życia, przeanalizować, co w Waszym przypadku będzie dobre, co warto by było zrobić, czego nie warto by było zrobić, z czego zrezygnować, co wdrożyć. To naprawdę jest dosyć skomplikowany proces i nie zawsze jest tak, że ja mogę Wam w komentarzu czy w wiadomości prywatnej odpowiedzieć, co macie zrobić, bo wymaga to ode mnie sporej ilości energii, no i najnormalniej w świecie czasu, którego niestety nie mam, ponieważ pracuję też zawodowo z Wami i zgłaszacie się do mnie, jest Was naprawdę dużo, więc ja właściwie od rana do wieczora cały czas komuś pomagam. Natomiast chodzi mi o to, że od dość dawna planowałem zrobić coś, żeby w miarę możliwości trochę zautomatyzować to pomaganie Wam, żeby każdy z Was mógł dostać odpowiedzi na pytania, które go nurtują. Czyli jeżeli na przykład borykasz się z chorobą Hashimoto, masz problemy z nerkami, masz problemy z wątrobą, masz migreny, zachorowałeś być może na raka, białaczkę, chłoniaka, być może masz też problemy z jelitami, takie jak SIBO, IBS, być może jest to choroba Crohna. Wielu ludzi ma również problemy skórne, takie jak egzema, łuszczyca, łojotokowe zapalenie skóry, łysienie plackowate, wypryski silne. Innymi problemami będą cukrzyca typu pierwszego, drugiego, insulinooporność, żylaki, dna moczanowa, problemy na przykład z piskami czy szumami w uszach i cała, naprawdę ogromna masa różnych jednostek chorobowych. Każdy z Was ma jakiś swój problem. Czy on trwa rok, czy on trwa 5 lat. W niektórych przypadkach te problemy trwają 20-30 lat. Chorujecie, cierpicie, nie macie komfortu życia. Chodzicie od lekarza do lekarza, od terapeuty do terapeuty. To masaże, to ziółka, to akupunktura, to leki przepisane przez lekarza. I próbujecie zrobić z tym cokolwiek, szukacie odpowiedzi, szukacie rozwiązań.
Ale one nie przychodzą, one się nie pojawiają. Cokolwiek stosujecie, pomaga albo trochę, albo wcale. W niektórych przypadkach wręcz jest nawet gorzej. I właśnie dlatego, żeby wyjść naprzeciw Waszym problemom, stworzyłem kurs, w którym zawarłem wszystkie informacje, całą swoją wiedzę i doświadczenie, które zdobywałem przez 15 lat pracowania z ciężko chorymi osobami. Zebrałem to wszystko w jedną całość, uporządkowałem i w pigułce włożyłem do jednego materiału, do kursu samoleczenia. Dostaniecie odpowiedzi na to, skąd wzięła się Wasza choroba, co jest jej przyczyną przede wszystkim. To totalnie zmieni podejście do Waszego ciała. Zrozumiecie, z czym macie problem. A to już jest połowa sukcesu. Wiedzieć, co się w ogóle dzieje, bo system medyczny nie daje Wam odpowiedzi. Leczy objawy, nie mówi Wam, co się stało, dlaczego to się stało. Ja w tym kursie bardzo dokładnie, precyzyjnie to wyjaśniam. Przedstawiam Wam w tym kursie niezwykle skuteczne protokoły żywieniowe, które całkowicie odmienią Wasze życie. Pozwolą Wam pozbyć się Waszych problemów. I teraz nieważne jest to, czy medycyna powiedziała Ci, że jesteś nieuleczalnie chory. Nieważne, czy powiedziała Ci, że masz chorobę autoimmunologiczną, że Twoje ciało atakuje samo siebie. Nie ma czegoś takiego jak choroba autoimmunologiczna. To jest brak zrozumienia tego, co się z Tobą dzieje. Nie ma czegoś takiego jak choroba nieuleczalna. To jest jedynie brak wiedzy o skutecznym działaniu, jak leczyć te choroby. Dla medycyny oczywiście są to choroby nieuleczalne. Natomiast wynika to z tego, że ich narzędziami nie jesteście w stanie wyleczyć tych chorób. Natomiast jeżeli użyjecie innych, bardzo skutecznych narzędzi, które daje Wam natura, to okazuje się, że nie ma chorób, których nie da się wyleczyć. Że praktycznie każdą jednostkę chorobową, dopóki masz czas, możesz cofnąć. Możesz się po prostu wyleczyć, możesz zmienić komfort swojego życia. Ponadto w tym materiale obalam bardzo dużo mitów na temat żywienia oraz zdrowia. Wyjaśniam, jak jest naprawdę, co tak naprawdę działa, co tak naprawdę Ci szkodzi, żebyś wiedział, w jaki sposób poruszać się po tym wszystkim. Ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że ludzie chodząc po internecie, szukając różnych informacji, trafiają na różnych ludzi. Jeden powie to, drugi powie tamto, trzeci jeszcze coś innego. Ważne jest to, co działa, co jest skuteczne, co pomoże Ci wyzdrowieć. To już nie jest tylko kwestia czyjejś opinii, że ktoś uważa to czy tamto. To jest kwestia tego, co faktycznie działa, co faktycznie pomoże Ci wyjść z Twojego problemu zdrowotnego. A przede wszystkim, co absolutnie w mojej ocenie jest najważniejsze, że jest to całkowicie bezpieczne, że stosując te protokoły, które Ci zaproponuję, niczym nie ryzykujesz. Absolutnie niczym. Możesz być pewny i daję Ci na to gwarancję, że wszystko, co Ci proponuję w tym kursie, jest całkowicie dla Ciebie bezpieczne i w żaden sposób nie możesz sobie tym zagrozić. A to jest niezwykle cenne, ponieważ jest wiele różnych diet, wiele różnych sposobów radzenia sobie z problemami, ale niestety nie wszystkie są bezpieczne i niejednokrotnie jest tak, że pogarszasz swój stan zamiast go polepszać. I powiem Wam tak szczerze od siebie, że Jestem dumny z tego, że udało mi się stworzyć coś takiego. Jestem bardzo zadowolony, że przyszedł moment w moim życiu, kiedy stworzyłem dla ludzi coś, co faktycznie będzie mogło odmienić ich życie. Że będzie mogło to pójść w świat, że wiele osób będzie mogło poradzić sobie ze swoimi dolegliwościami i nie będą zostawieni samym sobie. Nie będą zostawieni bez odpowiedzi, bez rozwiązań. Tylko ktoś daje im tą pomocną dłoń i pokazuje, w jaki sposób możecie sobie sami pomóc. To jest niezwykle cenny dar tak naprawdę. To jest dar od natury, który ja Wam przekazuję w uporządkowany sposób. Wyjaśniam co, jak i dlaczego. W bardzo prosty sposób, bo kurs został napisany tak, żeby każdy mógł go zrozumieć. Nie ma tam bardzo trudnych sformułowań medycznych, żeby człowiek myślał w ogóle, o co mi chodziło. Nie, napisałem go po prostu na chłopski rozum, tak, żeby nawet młoda osoba, która jest totalnie bez doświadczenia, jeżeli chodzi o tematy zdrowotne, wiedziała, o co mi chodzi, wiedziała, co ma zrobić. Dlatego w mojej opinii to jest właśnie bardzo ważne. I chcę, żebyś wiedział jedną rzecz. Ten kurs to jest rzecz absolutnie unikatowa. Nie ma w naszym kraju czegoś takiego. Nikt do tej pory czegoś takiego nie napisał. Więc pamiętaj, że na ten moment to jest jedyny materiał, który daje Ci tak ogromną wiedzę na temat zdrowia. Tego, jak radzić sobie z problemami zdrowotnymi. No i właściwie to tyle z mojej strony. W tym filmiku właśnie chciałem Was poinformować o tym, że jest możliwość kupienia takiego kursu. Macie w opisie link bezpośrednio do niego. Jeżeli potrzebujecie lub ktoś z Waszej rodziny potrzebuje tej pomocy, to szczerze Was zachęcam do tego, żebyście sobie ten kurs nabyli, bo w mojej ocenie jest to rzecz absolutnie niezastąpiona, jeżeli chodzi o uzyskanie zdrowia i wyleczenia się po prostu z wielu, wielu chorób. Tak więc trzymajcie się, bardzo Wam dziękuję za uwagę, no i do zobaczenia. Cześć.